No i chcę wam powiedzieć, że jestem w Zwierzyńcu dziś teraz. I tu będę spał. Tu mam takie miejsce fajne. O. Tam mam obok zaraz kibelek. I tu spędzę noc. Zobaczcie, jak tu ładnie jest w tym. To jest takie miejsce nad wodą. Tam sobie znalazłem to miejsce i sobie tam będę dzisiaj spał. No i chcę wam powiedzieć, że tutaj kawałek dalej, o tam, to tak nie widać, nie? Ale tam gdzie ten lasek, zaraz może będzie widać. O, teraz coś widać. Jest restauracja, smażą rybki, piwko można wypić, można posiedzieć. Jest fajnie. Fajnie mi się trafiło. Na razie. Idę się spytać, co tam można zjeść.
Dobra,
Znajomych. Dobra, dziękuję. Piwko po 7 zł. Ale dopiero 12 otwierają. A ja mam jedzenia pełno w samochodzie, bo jechałem po drodze i w Szczebrzeszynie, kochani, po drodze był taki supermarket, nazywał się Stokrotka. Kupiłem sobie piwko, dwa piwka, kupiłem sobie serek, bułeczki, żółty serek, biały serek. Mam jedzenia, jeszcze coś tam, winogrona mam. Także mam co jeść, mam gdzie spać i mam toaletę. <laughs> I dalej. Wczoraj wam powiem, miałem ciężką noc. I to bardzo ciężką. Chyba najcięższą noc, jaka mogła mnie spotkać.
Byłem na parkingu w tym Kazimierzu Dolnym. Zapłaciłem 15 zł. Mówię, o tu spokojnie przy Wiśle. I młodzi tacy przyszli, pełno ich o godzinie 9 i dosłownie pod moim autem tam była ławka, ja trochę źle stanąłem. I do 3 rano były balangi różne, śmiechy, jakieś tam dziewuchy, picie piwa, nie wiem czy narkotyki, czy nie. Ale ja tak cicho siedziałem w samochodzie, że nikt nic nie wiedział, czy ktoś jest tam. Nie było szans. No i dopiero o 3 zasnąłem. Ale myślę, że tej nocy będzie dobrze. Okej. Na razie. Do jutra. Jutro zwiedzam Zwierzyniec. Jest tu bardzo ładnie. Jest tu Roztocze, są duże jeziora, są. Jest tutaj co zwiedzać, naprawdę. Więc będziemy zwiedzać. I będziemy nagrywać. Tymczasem dobranoc. A tutaj jest taki kościółek. Jestem w Zwierzyńcu. Dzień dobry. Chciałem się przywitać. Jestem w Zwierzyńcu. I tu jest taki kościółek na wodzie, można powiedzieć, bo tu wokoło tego kościółka jest woda. Na takiej jakby wysepce i pokażę wam, jak to wygląda. O. Jest. I wokoło tu jest woda. W nocy tu jest ładnie oświetlone. Widzicie? Tu jest wszędzie woda. To tak wygląda. Wejdziemy tu dookoła. Tam jakieś 3 domki są. Zaraz zobaczymy.
A. No i tu. O, pisze, zakaz dokarmiania kaczek i ryb. Widzicie ludzie, a wy tak dokarmiacie. Zakaz wędkowania. No tam jest restauracja, zaraz zobaczymy, może kawy się napijemy. Witam, jadę rowerem przez park Roztocze. Jadę rowerem przez park Roztocze. Mniej więcej zwiedzać. Tam są takie stawy, jak stawo Echo. Właśnie tam jest hodowla koni. Można zwiedzić, zobaczymy. Jest bardzo przyjemnie i jedziemy. Wypożyczyłem rower z wypożyczalni. 10 zł za godzinę. Druga godzina 15. Przepraszam, druga godzina 5. No i co tu jest? Zakaz jazdy rowerami. To jest ten, chyba staw się nazywa Echo. Spójrzcie. O, tu jest informacja.
Ptaki mokradłowe Roztoczańskiego Parku Narodowego. Łabędzie, błotniak, czapla biała. No i wiadomo, krzyżówka. No, najpospolitsza kaczka, prawda? Gęgowa i tak dalej. Najważniejsze, że się zrobiła pogoda. Jedziemy zwiedzać. Mam rowerek i jedziemy. Przyczepiam kamerę do rowerka i do przodu. A to są stawy Echo w Roztoczu. Tu jesteśmy nad rzeką Wieprz, przecinającą park. Jak się masz? Nie mam nic do jedzenia. Nie ma. Nie ma. Nie chcesz ze mną pogadać? Odwracasz się. Pogadaj ze mną. Nie? No co jest? No nie ma trawy tu, poczekaj. Tu masz, tu.
Dobre? No nie ma. Najadłeś się troszkę? Hej, jak masz na imię? Co? Tu jestem w Janowie Lubelskim. Jadę po drodze i zainteresował mnie ten kościół, Sanktuarium Maryjne. Naprawdę jest bardzo piękna budowla. Tylko spójrzcie. O. Tutaj spróbuję tam wejść do środka. I to stoi na samym kornerze, na samym skrzyżowaniu. Teraz przejdę na drugą stronę i wejdę tam do środka i zobaczę, może mi pozwolą nakręcić. Aż tu ładnie. Muszę być cicho, bo ludzie się modlą.
Tu są konfesjonały. Patrz na lawa.